Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L. Dziś mamy poniedziałek i choć ostatnio było troszkę perturbacji z tym harmonogramem wrzucania filmów na moim kanale, no to dziś będzie klanówka. Skoro klanówka, to może dwa słowa na początek, takiego sprostowania albo wytłumaczenia, ponieważ pojawiło się sporo głosów, niektórzy mieli problem z tym, że ja wrzucam tylko mecze wygrane. Otóż ja nie wrzucam tylko wygranych meczy, bo kilka przegranych się pojawiło, przeważnie są to wygrane, ponieważ takie mecze, tak jak już wam mówiłem, się lepiej ogląda, dobrze się je ogląda i są ciekawe i z punktu widzenia widza, czyli was, e, przedstawiają jakąś wartość, e, dla której chcecie spędzić te kilka czy kilkanaście minut, e, razem z nami. Jeżeli wrzucałbym mecze przegrane, te bardzo wysoko przegrane, a takie, uwierzcie mi, zdarzają się to w dużej ilości oczywiście, my nie jesteśmy najlepszym klanem na świecie, ani nawet w Polsce i nie chcemy do tego aspirować, my gramy przede wszystkim dla przyjemności. I moi drodzy, takie przegrane mecze z naszej perspektywy wyglądają słabo i słabo się to ogląda po prostu. Wiadomo, że z perspektywy tego drugiego klanu wygląda to nieźle. Jeżeli ktoś nagrywa, niech wrzuca. Ja nie mam nic przeciwko temu i nie będę miał z tym problemu, że ktoś wrzuci mecz, w którym przegraliśmy bardzo wysoko. Jak najbardziej do tego zachęcam, ale tak jak mówię, ja się przede wszystkim skupiam na tym, żeby ten materiał był ciekawy, żeby można było przyjemnie spędzić czas, być może się czegoś nauczyć. No i właśnie dlatego przygotowałem dla was ten dzisiejszy. On będzie bardzo zacięty. Jak się skończy, oczywiście wam nie powiem, przekonacie się na końcu. Część będzie zadowolona, część pewnie będzie niezadowolona, <laughs> jak zobaczy wynik. Może nie wszystkim dogodzę, mam jednak nadzieję, że materiał się wam spodoba. Jeżeli tak będzie, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a ja już odmeldowuję się i oddaję głos na pole bitwy z tej strony Miniu z P T F O kropka P L.
Od kwietników.
Yy, miałem hitmarkera.
Zaznaczyłem go na kwietniku. Na kwietniku jeden.
A!
Jest, jest, jest na łączniku.
Yy, <clears throat> highway. Dół, dół łącznik, dół łącznik, gościu mnie zajechał, jedzie na B.
Na kwietniku cały czas tam jest.
Panowie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Mhm.
Ja podnoszę.
No nie był dobry pomysł. No tam jest gościu jeszcze.
Mam tego gościa. Mam go, mam go.
Jeszcze jeden na B.
Kurwa.
Banan jeden, schody banan. Dostał. Paweł podnoszę, na pyk.
Ja wjeżdżam na Alfę.
Dzięki.
Oj, nie wjeżdżam.
Ja cię pierdzielę.
<clears throat> Sorry, kwietniki góra, kwietniki góra.
Na moim ciele jeden, na moim ciele jeden. Moc, mocno, a nie ma go, zajebiście.
Dostał chyba, dostał.
Biały, dawaj na mnie.
Uważajcie, kwietniki góra.
Mhm.
Słyszę, jak się respią.
Dzięki.
Biorę alfę.
Okej.
Uwaga, uwaga!
Yy, uwaga, yy, wybieg, wybieg, wybieg.
Dostałem.
Okay. Widzę gościa na wybiegu. Ja wybiegam na wybieg. Jakkolwiek to zabrzmi.
Paweł jest jeden, a dostałem.
Zabrzmiało.
Yy, wchodzi schodkami, wchodzi schodkami od ulicy na B.
Kurde. Co z tego gnatu?
A i na wybiegu mnie wyje-, wyjął gościu. Ładnie, Paweł.
Panowie, za dużo walki tu na tym B, na alfę przerzutka.
Idę.
To chodź, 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 nie zatrzymuj się. Idziemy.
Tyły mamy, tyły!
Plecy, dobra, już.
Dostali, dostali obaj.
Da, trzymaj tu, masz ten.
Ja trzymam wybieg, jeden do mnie biegnie, ale go zdejmę.
Paczkę.
Tutaj...
Przed tobą, przed tobą biały, jest Dimitri.
Mam go, mam go.
Wiem, wiem, widzę.
Wybieg czysty.
Widziałem tylko jego, aczkolwiek tutaj mogą być co najmniej we dwóch, trzech.
Wbijajcie się na tą alfę jak możecie. My B ściągamy.
Biały na tobie.
Mhm, uważaj, uważaj, uważaj.
E, góra, kwietniki, kwietniki, góra.
E, Miniu, na ulicy mamy kwietniki.
Jest po prawej, po prawej
Tak, tak.
Ej, oni mają bardzo
stronie będziesz miał typa.
Wiem, wiem, widziałem go.
dobrego cela z granatów, widzę, mają.
Mam tego, mam tego z ulicy z góry.
Ale zjebałem.
Ale ragdoll.
Masz go, Paweł, tego gościa?
Nie.
Tak, tak, pyknąłem go.
Mam go, mam go teraz, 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 teraz dopiero.
Tak.
A, wybieg, wybieg od Alfy, weszli mi na plecy.
Czekaj, ich oflankuję.
Wybieg, uważajcie. Ładnie, biały, ładnie.
Kogoś dostał?
Masz aptekę.
A czy w sensie... Kurwa, granat znowu, na brawo.
Biorę alfę.
Paweł, podnoszę cię.
Na alfie, na alfie jeden.
Kuźwa, nie zdążyłem. E, panowie, wybieg. Wybieg na wysokości B.
Mam go, mam go.
To ja szukałem tego gościa i go nie widziałem, no.
Jeszcze z wybiegu pobiegli do, do C, do, do Alfy, sorry. I do B też. Schodami.
E, Kazik na tobie.
Dawaj, dawaj.
Znowu na wybiegu jest tam gość.
Tak.
Kurde.
Ja idę schody highway.
Dobra,
Plecy, plecy, ogni, ognisko, ognisko jeden.
Dostał, dostał ten z wybiegu.
Dostał.
Dostał, dostał, dostał od białego.
Jeden na B jest.
H podnoszę.
Dawaj.
Na setkę.
Dawaj, ja lecę na B do pomocy. A, wy już jesteście tu, dobrze.
Ktoś mnie z B ostrzeliwał na wybiegu.
Idę, idę, idę.
Na B jeden gościu na banan pobiegł.
Właśnie, dostałem na bananie.
jeden dostał.
Tam jest jeszcze jeden na B.
Dostał typek.
Biały będę podnosił.
C tracimy, C tracimy.
Paweł, podlecz się.
Lećcie na alfę, lećcie, B, z C nam zbiegają.
Dzięki.
Ja idę Charlie, jestem tutaj od highwaya.
Alfa nasza, alfa nasza. Co z tym B? B będzie nasza.
Dwie osoby od
Nasza, nasza.
Highway, highway, chodnik.
highwaya biegną. Dwie osoby od highwaya biegną z Charlie.
Oni tam mocno dostali tam na tym, na tym wybiegu.
B schodzi.
Ha, y, pod łącznikiem.
Ja wybieg mam czysty, mam czysty wybieg.
I pod schodami jeden na B.
Pod wybiegiem jeden dostał, pod wybiegiem jeden dostał. Tam jeszcze jeden nie był, tam dwóch gości było. Z- Zastrzeliłeś jednego?
Co z tym B?
Pod schodami jest gościu.
Panowie, łącznik, łącznik na B.
Ej, coś mi z padem się dzieje, kurde.
Znowu.
No, niestety, nie wiem co jest.
Nie mam pojęcia skąd.
Ten spod B dostał czy nie?
Żyjemy, żyjemy panowie, żyjemy. Słuchajcie, ja jednego na B wyjąłem przy kwietnikach i jeden na łączniku siedział.
Na górze, na górze. Na górze na Charlie.
Alfa schodzi, bierzcie to B.
Mam B, mam B.
Miniu na tobie. Trzymaj aptekę.
Kurwa.
No.
Wybieg, wybieg, wybieg jeden. Dostał headshota, ale już mocno obity. Jakby go ktoś tam... Leży, leży gość. Położył się.
Ja tam idę do niego, idę do niego.
Dostałem plecy gdzieś.
Co to było? Nie, dostałem też plecy. Masakra.
Scha, przeżyj tam.
Aj, obili mnie mocno. B spalone będzie, panowie.
Kurde.
Dobra, biorę tego, Kapitana Amerykę.
Ja dostałem na highwayu.
Na C na górze jest jeden.
Na C to wszyscy, cały nasz skład jest na C, widzę.
Ja lecę, lecę highwayem, panowie, bo to
Dobra, szybko, szybko.
Ja biorę górę.
pizda się zaczyna jakaś tu dziać.
Dawaj, idę za tobą, idę za tobą, skap.
Oni to na C widzę cofają.
Od ulicy, od ulicy na C.
Dobra, chodźcie na brawo.
Na wybiegu jest jeden gość, mocno dostał.
Dawaj, dawaj, podłącznik czysto.
Yy, B pod łącznikiem dwóch.
O kurde.
Mhm.
Jeden dostał. Na brawo.
Ja idę na brawo, tylko uważaj.
Uważaj, będzie po prawej miniu.
A, dostałem spod schodów.
Jest, jest, alfa jeden, alfa jeden od ogniska, od ogniska, kto był ze mną?
Kurde, ten co.
Kuźwa no, Kingstreak.
Ale gówno. Hej, podgonili, podgonili. Trzeba się kurde spiąć.
Dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie. Ja już cisnę B, na mnie jeden przynajmniej.
Ja wchodzę na C, ja wchodzę na C.
Jestem, jestem.
Biały jeden na wybieg biega.
Dostał, dostał. Idź Paweł, idź Paweł, ja się muszę
Przejmuj tą flagę.
Mhm.
podleczyć.
Jeszcze jeden tam jest, dobra, dostał.
Dostał, go, go, go.
Ja pójdę prosto, idźcie na brawo.
Biały dostałem, dostałem, jest przy wybiegu na moim ciele. Pięknie.
Miniu od Alfy będą
Leży, leży, leży.
Kazik,
wchodzić.
Dwie, dwie osoby od Alfy Highwayem.
Kazik, kto tam idzie? Od, od highwayu idą?
Dwie osoby, dwie osoby, dwie osoby, tak.
Yy, chodnik, chodnik dwóch. Na B, na B jeden pod łącznikiem, na B jeden pod łącznikiem idzie.
Chyba znowu jest na... Znowu jest chyba jeden panowie na wybiegu. Tak.
A, banan, banan jeden. Podniesie kto? Dzięki.
Na pyk, masz.
Kurde. Leżę na brawo.
No panowie, co się dzieje?
Chodzę.
Już, już, czekaj chwilę. Bierzemy alfę.
Też leży na brawo.
Idą, idą od bramek.
Na schodach przy B.
Dostałem, dostałem.
Podnoszę.
Kaj!
Kurwa. Kazik, skończ to.
E, panowie, na moim ciele na C jeden na górze.
Aj, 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 nie zdążyłem się odwrócić, miałem ich na plecach.
Będzie podnosił dwóch na C, bierzcie B. C będzie spalone. O
Jeszcze jeden na C
No żadnej flagi
kurde, co się dzieje?
jest.
nie mamy, nie mamy od dłuższego czasu.
Ja lecę na alfę, lecę na alfę.
Leć, leć, leć. My ich tu trzymamy na C troszkę.
Na dwóch na C.
Jestem na brawo, przejmuję.
Nie, zamknęły mi się drzwi, bo chciałem przeładować.
Ja alfę ściągam.
Co za pech. Uff.
Trzymamy dwie flagi. Panowie, ja zapinam schody highway.
Dostałem, dostałem.
Zamykamy na linii na wysokości B.
Od Charlie.
Na tobie biały i trzymamy to.
Od Charlie ulicą.
Oj.
Ej, jeden wybieg, jeden wybieg. Ja się zajmę wybiegiem.
Jeden na B.
B schodzi, B schodzi.
Dostał. Dostał, dostał. Wstawaj, Kazik. A, do później.
Mam tego z highwaya, highway czysty.
Masz tego na wybiegu miniu?
Znaczy wybieg, sorry. Dobra, trzymamy, trzymamy.
Panowie, na moim ciele jeden, na moim ciele jeden. I pizgajcie go.
Ty, no co on, kurwa?
Będzie podnosił go.
E...
Kurwa, no jeden z... Dobra, nie ma, nie ma marudzenia.
Dostałem, jeszcze jeden jest. Na moim ciele jest jeszcze jeden.
Miniu do ciebie
Wstawać.
Pięknie biały.
tam biegnie ulicą.
Wiem.
Alfa zeszła, alfa zeszła, panowie.
Mam go.
Mam tutaj tego gościa, co jest.
Dobra, ja idę na alfę.
Ja na C.
Ciśnijcie C, ciśnijcie C. Ja idę na alfę. Jedna osoba niech zostanie na B albo dwie.
Dobra, Schabik, idę drugą stroną, idę drugą stroną. Przy pomniku.
Tyły, tyły, Kazik, uważaj.
Dostał.
Mam tego z banana.
Jeszcze jeden tu jest gdzieś, Miniu.
Ja zostaję na C, ja nie wychodzę z tej flagi.
Dobra, idź, idź, idź na C, idź na C, idź na C.
Biały, podlecz się, podlecz się.
Będę ją kampił. Nie, nie, kam C jest nasze, C jest nasze. Lećcie na B, lećcie na B, bo będą cisnąć na B od alfy.
Ja jestem na B, ja stoję na B, ja stoję na B.
Jest dobrze, jest dobrze.
Wszyscy na Paweł, ja będę trzymał to C. Yy, Highway jeden,
Na alfie dostałem.
Sam nie trzymaj.
zaznaczyłem. Kazik, lewa, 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 Kazik.
Na C, sorry, na alfie.
Za autobusem.
Dwóch dostał, jeszcze trzeci, kurwa. Dwóch wyjąłem i jeszcze kapitan Tasz.
Panowie, jeden będzie wam wchodził pod łącznikiem jest.
Banan, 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 dwóch.
Zaznaczony na mapie. Mapa.
Tak, na bananie są, trzeba uważać teraz. Biegnie już na wybieg jeden
Chodź panowie.
Idą, na łącznik idą.
gościu.
Schody Highway jeden, schody Highway jeden.
Ja idę na łącznik, ja idę na łącznik.
Kurwa, dostałem na brawo.
A, niech ktoś idzie na brawo.
Pod, pod łącznikiem, pod łącznikiem jest jeden.
Na prawo dwóch.
Kurwa, źle się dzieje.
Mam łącz, y, mam ten, y, haj, y, kurde, wybieg. Na B, na B dwóch. Jeden dostał, jeden dostał na B.
Ja na alfę lecę, ja lecę na alfę.
Idę z tobą.
Granaty tam wrzucaj.
Przyciśnijcie to B.
Kurwa, dostałem z tego brawo.
Biały, leć na B na plecy im, ja alfę przejmę. Ale to zjebałem.
Schabik przy tych, przy bramkach, przy bramkach.
Biały, cofnij się, cofnij się, jeden będzie wchodził na alfę.
B ledwo żyje za autobusem.
Na naszym ciele jest.
Mam go.
Nie biegniemy Charlie?
Dwóch już się pojawiło,
Ja jestem na B, ja jestem na
Oni
wchodzą na alfę.
B.
już idą na wybieg.
Yy, Charlie, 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 go, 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 go.
Paweł, ja lecę na alfę. Lecę, już, już, już wchodzę na C. Oni na alfie, trzech, trzech na alfie było. Dostaję, Paweł, skądś.
Mam ich.
Pięknie, zajebiście. C będzie nasze. Na B, panowie, przesuńcie się na B.
Ja im biorę alfę, wszedłem na plecy.
B schodzi, B schodzi.
Dobra, ja biorę alfę, będzie switch. Uważaj, biegną przed nami, przed nami Kazik.
Dostałem na B.
Przed nami po lewej.
Podnoszę Kazik, napyka.
Dobra.
Mam go, mam go, mam go, mam go.
Nawet nie zdążyłem zobaczyć skąd.
Na B jeden, na B jeden podnoszą się dwóch, na moim ciele na B dwóch. Trzymajcie C.
C mamy.
C, oni są na C.
Znaczy alfę mamy.
Przeżyj ktoś na C. To na B, na B, panowie, na B.
Jednego mam, jeden ledwo żyje. Dobijcie tego na B i przejmijcie to.
Dobra, Charlie będzie nasze.
C nasze, C będzie nasze, C będzie nasze, panowie.
E,
Ja idę dalej.
A, będzie końcówka.
chłopaki, podnoście, podnoście tikety.
Na B dwóch.
Przy- Na Alfę niech ktoś biegnie do przypilnowania tej flagi.
Trzech. Dostałem nożem.
Lecę na Alfę, bo pójdą na Alfę.
Dostał, dostał ten z Alfy. Przyjmijcie B, to wygramy.
C schodzi, C schodzi, C schodzi, panowie. Na B, na flagę.
E, na B jeden, na B jeden, na B jeden.
Dostał, dostał, dostał ten na B.
Kurwa, ja alfę schodzi. Ja idę na Alfę, ja idę na Alfę,
Ekstra.
Alfa schodzi.
trzymajcie to B.
Mamy to B. C schodzi, ja idę na C.
Idziemy Charlie, dawaj.
Granat mój leci.
Chodź, ja idę górą.
Panowie, dwóch, dwóch na Alfie jest. Dostałem, nie ma mnie. Alfa dwóch, to więc na C macie tam luz.
Chyba nie do końca. Nie tu będzie szedł.
Jak on to przeżył? Jeszcze jeden, jeszcze jeden Kazik, plecy.
Dostał, dostał.
Ekstra, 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 dobra, dwie flagi, zapinamy to.
Dwie flagi, dwie flagi. Biały...
Dostałem, kurde, na Alfie.
Białego zabili na B, na B się przesuńcie, będą lecieć od Alfy.
Je, będę na B, będę na B. Zaraz.
Ja za chwilę też.
Kwietniki, kwietniki góra, kwietniki góra, kwietniki góra.
Ja idę na ulicę, idę na ulicę.
Trzymajcie ich tylko, żeby nie weszli.
Ej, i uwaga, y, banan, banan schody, banan schody.
Dostałem.
A weź nie respie.
Dostał z kwietników, ekstra, ekstra chłopaki, ładnie.
Ej, po... Pięknie, zajebiście.
Ładnie. O.
Inaczej trochę. <laughs> Ale grubo, nie? Śmiesznie, dobry, fajny meczyk.
Fajny, fajny meczyk, spoko meczyk.